Witam, witam serdecznie w Poli Dnia. Minęła, proszę Państwa, setna rocznica urodzin giganta literatury science fiction Stanisława Lema. Przyszedł na świat we Lwowie i jest niemalże pewne, że był to trzynastego września. Ale jego rodzice, Samuel i Sabina, byli przesądni i do aktu urodzenia wpisano dwunastego września. Stanisław Lem jest jednym z nielicznych współczesnych polskich pisarzy, który zdobył międzynarodową sławę, a jego setne urodziny będą nawet celebrowane poza ziemią, bo na stacji kosmicznej I S S. Nie wiadomo, co to będzie i kiedy to będzie, ale coś ma być. Lem jest niezwykłym zjawiskiem w światowej literaturze, łączącym w jedną całość wyobraźnię i naukę, tworząc skomplikowane światy. Mimo że od śmierci pisarza minęło już piętnaście lat, wciąż drukuje się kolejne nakłady jego powieści, bo jego popularność nie słabnie. Tyle, że dziś czyta się Lema jako proroka, bo przewidział w swoich futurystycznych historiach kolejne etapy rozwoju naszej cywilizacji. Mówi się czasem o nim, że jest to człowiek, który widział przyszłość. W napisanej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku powieści Powrót z gwiazd opisał, jak będzie wyglądać elektroniczna książka. Cytuję. Książki to były kryształki z utrwaloną treścią. Czytać można je było przy pomocy optonu. Był nawet podobny do książki, ale o jednej, jedynej stronicy między okładkami. Za dotknięciem pojawiały się na niej kolejne karty tekstu. W filozoficznej Summa Technologiae przewidział Lem wirtualną rzeczywistość, wyszukiwarki internetowe, nanotechnologię i sztuczną inteligencję. Pisał swoje książki za żelazną kurtyną, bez swobodnego dostępu do informacji, a mimo to udało mu się stworzyć oryginalną odmianę fantastyki naukowej. O Lemie zapewne powiedziano już wszystko lub prawie wszystko, zwłaszcza w taką okrągłą rocznicę urodzin. Być może jednak poza jednym. Lem stworzył w swojej wyobraźni jeszcze jedną dyscyplinę wiedzy, która jeszcze się nie narodziła. I jest to gastronautyka. Jesteśmy tym, co zjemy. I jak zdobywać kosmos, gdy pusto w brzuchu? Zaskakująco, Lem poświęcił w swoich książkach wiele miejsca żywności. Okazał się prekursorem znanych dziś trendów żywnościowych. Mówił o weganizmie, zanim jeszcze powstało takie słowo.
Stworzył podstawy teoretyczne kuchni molekularnej. Doceniał znaczenie sztuki kulinarnej, bez której nie byłoby cywilizacji i podboju kosmosu. Bez sztuki kulinarnej w ogóle nie byłoby człowieka. W powieści pod tytułem Pokój na ziemi Lem trzeźwo zauważa, jak wielkim osiągnięciem ludzkości jest gastronomia, gdy od zarania dziejów rozmaici nonkonformiści próbowali jeść, co im wpadło w oczy i ręce, padając przy tym jak muchy, bo wiele roślin jest trujących. To jednak nie odstraszało innych i dzięki tym bezimiennym bohaterom doceniamy dziś wartość szparagów, szpinaku czy liścia laurowego. Wiemy, co zrobić z gałką muszkatułową i wiemy, dlaczego trzeba stronić od wilczej jagody. Dla Lema w sposób oczywisty stawało się jasne, że to upodobania kulinarne tworzyły narody. Nie ma Słowian bez barszczu, pisał. Każda nacja miała widać własnych eksperymentatorów i gdy raz się zdecydowali na buraka, potomność została mu wierna, choć sąsiednie ludy miały buraka w pogardzie. Lem, pochodząc z Lwowa, uwielbiał barszcz w wersji znanej dziś jako barszcz ukraiński i zupa ta przez całe życie pozostała jego ulubionym daniem. Uważał, że kulinarne gusta tworzą istotne cechy charakteru narodowego. Taki na przykład angielski splin był według Lema efektem nadużywania sosu miętowego. Sztuka kulinarna ma według Lema ogromną przewagę nad technologią, bo jest wieczna, gdy technologia szybko się starzeje i przemija. Jakże banalna jest lokomotywa parowa Stephensona, która dziś jest nieaktualna przy karczochach, które zostaną z nami do końca świata. Jarzyny są nieśmiertelne. I zdziwienie Lema budzi to, że stawia się pomniki bohaterom i wynalazcom, mimo że to kuchmistrzowie rzucali na szale swoje życie, próbując nieznanych ziół i owoców. Powinno się według Lema postawić pomnik nieznanemu kuchmistrzowi, tak jak się stawia pomnik nieznanemu żołnierzowi, bo dzięki kuchmistrzom i ich męczeńskiej śmierci jesteśmy w stanie odróżniać dziś grzyby jadalne od trujących. Ktoś przecież musiał je spróbować, aby się o tym przekonać. Podobnie jest z odkrywcami. Taki Kolumb na przykład odkrył co prawda Amerykę i zna go dziś cały świat, ale nikt nie zna odkrywcy ogórka. Tymczasem bez Ameryki można się obejść, bo wcześniej czy później dałaby sama znać o sobie, a ogórek by nie dał. I jakby dziś wyglądał talerz mięsiwa bez kiszonego lub marynowanego pikla? Dlatego na ścianach restauracji powinno wieszać się marmurowe tablice z napisem Mortui sunt ut nos bene damus, czyli nie żyją, abyśmy mogli dobrze zjeść, albo make a salad, not war.
Lem zaznacza jednak, że Francuzom taka tablica się nie należy, a jeśli już, to co najwyżej mała plakietka, bo większość swoich serów wynaleźli przez przypadek. Gdy roztargniony pastuch zostawił pajdę pleśniejącego chleba przy gomułce. I tak powstał Roquefort. Najwyraźniej wielki futurysta chciał dodać do tych doniosłych kulinarnych odkryć także swoją własną cegiełkę. I jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w jednym ze swoich pierwszych opowiadań zaproponował światu sok kaktusowy. Sok miał konsystencję mleka i pozyskiwany był ze skrzyżowanego genetycznie sukulenta z krową. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku świat nie miał jeszcze pojęcia nie tylko o kodzie genetycznym, ale także o możliwości krzyżowania ze sobą roślin i zwierząt. Dziś jest to możliwe i tworzy się na przykład truskawki z genem łososia, dzięki czemu te delikatne owoce nie ulegają przemrożeniu w temperaturze jednego czy dwóch stopni poniżej zera. Wybitny amerykański futurysta Philip K. Dick był pod tak wielkim wrażeniem twórczości Lema, że nie mógł uwierzyć, że to wszystko rodzi się w umyśle jednego człowieka. Napisał nawet donos do F B I, sugerując, że Lem to wspólne nazwisko dla grupy ludzi z kręgów K G B, którzy kolektywnie piszą kolejne powieści. Lem pobłażliwie nazywał Dicka wizjonerem pośród szarlatanów. Jedyne, co łączyło Lema z ówczesnym Z S R R, to ogromna popularność, jaką zdobyły w tym kraju jego książki. Został nawet zaproszony do Moskwy, gdzie spotkał się z Jurijem Gagarinem i innymi kosmonautami. Spotkał się przez grzeczność, ale radziecka kosmonautyka nie powaliła go na kolana. Stanisław Lem uwielbiał wszelkie słodkości i jego żona Barbara nazywała go często strażnikiem słodyczy. Najbardziej kochał chałwę. Mówił, że gdyby go zostawić w jednym pokoju sam na sam z pięcioma kilogramami chałwy, to byłby to sposób na przepiękne samobójstwo. Kuchnia i gotowanie w twórczości Lema pojawia się dyskretnie, ale przy każdej możliwej okazji. Gdy Ijon Tichy w powieści Dzienniki Gwiazdowe w podróży dwudziestej wrócił z Hyjad, gromady kulistej tak gęstej od gwiazd, że cywilizacje gniotą się tam jak kasza w garnku, postanowił rozpakować zdobyte podczas czteroletniej podróży trofea. Nie wszystkie dotarły w idealnym stanie i grąsy trzeba było suszyć na kaloryferze, bo się na nie wylała herbata z termosu. Zmęczony zabezpieczaniem eksponatów Tichy uznał, że czas na relaks i jego dolce farniente miały mu umilić jajka sadzone. Zapalił w kuchence gaz, którego płomienny, błękitny wianuszek przypominał mu nową Perseusza. Popatrzył na firankę, której kolor i kształt przypominał mu płat azbestu, jakim okrywał stos atomowy.
Rozbił jajka na patelni, gdy nagle domem wstrząsnął rumor tak potężny, jakby spadła na niego lawina meteorytów. Jajka, które jeszcze się nie ścięły, chlupnęły na podłogę, a Ijon Tichy galopem pognał do biblioteki na piętrze zobaczyć, co się stało. Jakież było jego zdziwienie, gdy stanął oko w oko z samym sobą, który wpadł tu z przyszłości tylko dlatego, że jadąc na chronocyklu podczas hamowania za mocno go zarzuciło i wleciał do biblioteki dokładnie w momencie sadzenia jajek na patelni. Ijon Tichy miał bardzo barwną rodzinę, złożoną z ekscentrycznych wynalazców. Jego wuj Adalbert był cesarsko-królewskim kirasjerem, ale źle skończył, gdy jako prekursor miniaturyzacji chciał przesadzić kirasjerów z koni na kucyki. Inny kuzyn Melchior wymyślił eksperymentalny ekskomunikator z biegiem wstecznym, dzięki czemu klątwę można było odwołać. Jednak najbardziej wśród jego przodków wyróżniał się Arystarch Felix Tichy, który jako jedyny z jego rodziny doczekał się uznania i dobrobytu dzięki inżynierii gastronomicznej zwanej gastronautyką. To on stworzył grodzie okrętowe z prasowanych koncentratów żywnościowych, czyli z różnych kasz, tapioki i roślin strączkowych. Po grodziach przyszła kolej na jadalne meble rakietowe i pierwsi użytkownicy przyznawali, że na smacznych krzesłach się nie usiedzi, a wygodne przyprawiają o niestrawność. Ale wszystko to uległo gwałtownemu ulepszeniu i w czasach Ijona Tichego nikogo już nie dziwiły tablice rozdzielcze na kruchych spodach, tak zwane elektromazurki, makaronowa izolacja, piernikody, czyli cewki z migdałami na miodzie i okna z cukru pancernego. Kombinezony wykonywano z jajecznicy, a poduszki z cwibaków i babek puchowych, choć akurat tych poduszek nikt nie lubił ze względu na okruszki w łóżku. Arystarch wynalazł liny holownicze, tak zwane kabanosowe, napęd łazankowo-grysikowy i zastosował ementaler do chłodnic. Zastąpił kwas azotowy chlebowym i stworzył niezawodne gaśnice z kisielkiem żurawinowym, które równie skutecznie gasiły pożary, jak i pragnienie. Zazdrośnicy usiłowali naśladować Arystarcha, ale bez powodzenia. Niejaki Globkins próbował wprowadzić na rynek jako oświetlenie tort Zachera z knotem, ale pomysł zakończył się fiaskiem, bo tort dawał światła niewiele, a na dodatek przesiąkał kopciem.
Próbował jeszcze zrobić płyty izolacyjne z chałwy, ale pryskały one przy pierwszym zderzeniu z meteorami. Arystarch zmienił swoimi wynalazkami całą kosmonautykę, dając jej wiarę, że można ruszyć w stronę odległych planet, co wcześniej wydawało się nie do osiągnięcia, bo pierwsi zdobywcy kosmosu, żując glonowe klopsiki i zupki z mchów i porostów, mruczeli pod nosem, że na takim wikcie za daleko do gwiazd nie dolecą. Co prawda były pomysły, aby rozsiać po systemie słonecznym kaszę mannę, grysik i kakao w proszku, ale pomysł się nie przyjął. Raz, że był za drogi, a dwa, że spoza chmur kakao nie byłoby widać gwiazd nawigacyjnych. Opisy gastronomiczne Lema być może niektórych przyprawiają swoim pozornym surrealizmem o galaktyczną czkawkę, ale kuchnia molekularna istnieje już od osiemnastego wieku. Benjamin Thompson, hrabia Rumford, stworzył recepturę taniej i pożywnej zupy dla ubogich, zwanej zupą Rumforda. Dziś kuchnia molekularna, tworzona wspólnie przez kucharzy, chemików i fizyków, jest promowana przez coraz więcej restauracji. Ale Stanisław Lem zobaczył w przyszłości coś więcej i opisał to w swoim zbiorze opowiadań Doskonała próżnia. Najpierw zobaczył eksplozję seksu, gdzie wszyscy mogli wszystko ze wszystkimi. Seks stał się wiarą, a orgazm bezustannym obowiązkiem. Masowo sprzedawano pasy niecnoty, budowano spółkowce, seksaria, waginetki, sadomobile i kohabitory. Powstałe w wyniku tego przeludnienie próbowano korygować środkiem znanym jako no sex, który eliminował wszystkie doznania towarzyszące aktom płciowym. Wybuch w fabryce no sexu spowodował jego ulotnienie i kompletną utratę zainteresowania ludzkości seksem, postrzeganym teraz jako niepotrzebny, monotonny i wyczerpujący organizm wysiłek. Tyle, że natura nie znosi próżni i seks zastąpiła gastronomia. Podzielono ją od razu na normalną i sprośną. Tworzono perwersje obżarskie, albumy restauracyjnej pornografii. Spożywano owoce i warzywa w rozmaitych, wszetecznych pozycjach. Ideałem urody stał się dwustukilogramowy tłuścioch, bo jego waga świadczyła o wydolności jego przewodu pokarmowego. Parlamenty dyskutowały o potrzebie zlikwidowania płci jako prehistorycznego przeżytku. Dzieci i tak rodziły się w hermetycznych laboratoriach według programów genowej inżynierii, a bezpłciowy hermafrodyt, odcięty od dawnej hańby seksu, będzie się mógł zażerać wszelkim owocem, tylko gastronomicznie zakazanym.
Czy Lem przesadził ze swoją wizją? Jeśli na spokojnie przyjrzeć się kierunkowi, w który zmierza nasza cywilizacja, to bez trudu można zauważyć pierwsze symptomy jej wypełniania. Człowiek wydaje się być zdolny do wszystkiego i wśród społeczności galaktycznej opisywanej przez Lema nazywany był naukowo Monstroteratum furiosum, czyli ohydek szalej, w ziemskiej terminologii znany jako Homo sapiens. I jeśli zobaczycie Państwo, że ktoś je jajecznicę przez rurkę, to będzie to dowód, że Lem niczego nie zmyślił, bo zobaczył przyszłość na własne oczy. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Mówił Chris Miekina.